Właśnie jestem na dworzu z moim psiakiem. Dzisiaj w sumie nic nie nagrywałam. Miałam taką lazy day <laughs> wieczór. Chodź, Lakuniu, pójdziemy w tą stronę. Um, miałam taki właśnie wolną niedzielę. Miałam coś ponagrywać, ale jakoś nie było co. E, robiłam z mamą pierogi. E, moja mama robiła ciasta. <laughs> Sernik, który rozdaliśmy, e, rozdała w sumie, bo była też u jednej takiej pani, e, od której wynajmujemy mieszkanie i zawiozła właśnie jej ten sernik. Także zostało troszeczkę <laughs> dla nas e, jabłecznik e, i właśnie te pierogi, także pomagałam jej. I jakoś zapomniałam całkowicie o nagrywaniu czegokolwiek. I właśnie nie wiem, jak będzie wyglądał ten vlog, czy nie połączę go z jutrzejszym. Um, lub zastanawiałam się, czy nie zrobić pielęgnacji w tym vlogu. Właśnie takiej wieczornej. Nie widać mnie. <laughs> Może tu, tu, tu coś widać? Nic nie widać. No trudno. Także właśnie się zastanawiałam, czy, czy nie zrobić. Wszystkie lampy pogasły. Tu jest lampa i nie, nie, nie świeci się. Także pójdziemy sobie zaraz tam, gdzie się świeci. E, I co? I właśnie myślałam o pielęgnacji. Może zrobimy sobie dzisiaj pielęgnację wieczorną. Chodź, Lakiś, idziemy, chodź. Właśnie myślałam o pielęgnacji wieczornej. Będzie mnie zaraz może widać trochę. Uwaga, uwaga, czy będzie mi widać trochę? O, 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 dzień dobry. Także właśnie myślałam o wieczornej pielęgnacji.
I co? I jutro będzie taki składany vlog od jutra. Tygodniowy, bo idę do pracy na drugą zmianę, więc będę mogła tylko rano coś porobić, a raczej nic się nie będzie działo, także zobaczymy się w domu już i pokażę Wam, czego używam do pielęgnacji wieczornej. To tyle.
Stoicie, stoicie, dzień dobry. Ym, tak jak mówiłam, przychodzę do Was nie z pielęgnacją, a z um, ulubieńcami ostatnich miesięcy, ponieważ y, nie y, miesiąca, tylko jest to dłuższy okres, ponieważ przez długi czas nie nagrywałam i będzie tutaj kilka tych rzeczy. Y, I zaczniemy sobie od kolorówki może. I jest to mój drugi korektor, znam. I jeżeli robię taki mega naturalny, delikatny makijaż, czyli dość często, bo dość często do pracy robię właśnie taki <laughs> mega delikatny makijaż, to właśnie używam tego korektora. Daję go pod oczy, delikatnie resztką em, na policzki i w sumie tyle. Coś tam na czoło, e, delikatnie, prawda, teraz no nie mam żadnego podkładu, korektora ani nic. Moja cera wygląda tak, więc nie potrzebuję jakoś dużo tego korektora. Tak jak mówię, pod oczy i delikatnie, żeby zakryć róż, na przykład tu, w tym miejscu, ponieważ tu i tak dalej daję róż, więc i tak mam <laughs> zaróżowione policzki, także po prostu pod oczy i resztę wklepuję sobie tutaj i na brodę. I dosłownie resztkę, resztkę na czoło. Także podkład, nie podkład, <laughs> korektor znam. Chcę kupić sobie podkład znam, ale najpierw muszę ukończyć ten, który mam podkład. Na razie um, zadowalam się um, korektorem. A co do podkładu, jest to podkład z Catrice i mam go końcówkę i myślę, że ten na pewno nie jest mój ostatni podkład z Catrice, tylko chciałabym przetestować coś innego. Właśnie myślę, zastanawiam się nad N A M. A tak to Catrice to jest coś wow, naprawdę. Nie dość, że starcza na totalnie długo. Mam go dosłownie końcówkę, nie wiem na ile mi to starczy. Myślę, że nie na jakoś bardzo długo, tym bardziej, że na co dzień nie maluję się jakoś mocno. Raczej delikatnie, więc na długo mi starczy jeszcze ten, ale myślę, że teraz jak będę w Polsce, to kupię sobie już ten znam.
A ten po prostu postaram się wykończyć w urlop. Chociaż nie wiem, czy to jest możliwe. Teraz po prostu nie będę zamiast, zamiast korektora, będę używać po prostu podkładu i tyle, po prostu tak bardzo mało, żeby go wykończyć, ale jest naprawdę mega ten podkład. Dalej mamy rzęsy magnetyczne. Słuchajcie, to jest coś, co ratuje moje krótkie rzęsy. Um, te rzęsy. I konkretnie w sumie te Rosa, to już są moje trzecie, właśnie te Rosa, o nazwie Rosa. Rossi, Rose. Rose. I one są połówkami, to są połówki. Pudełko mamy starte, totalnie wykończone. I, i co? I są właśnie te połówki Wing Lashes. Mega, naprawdę mega, chyba moje ulubione. Teraz jak będę właśnie w Polsce, to muszę kupić tych e, Rosa i chcę przetestować też inne, ponieważ miałam połówek, miałam tylko tą Rosę i żadnych innych i chcę właśnie przetestować inne połówki, chociaż teraz widziałam takie, e, że się przykleja na stałe, takie rzęsy, e, ale jakoś coś mi się nie, nie mogę się do nich przekonać. Może jedno pudełko kupię, zobaczę, przetestuję, ale te na pewno wylądują w moim koszyku i będą w moim, w mojej kosmetyczce. Także tak. Dalej z kolorówki, skoro jesteśmy przy rzęsach, to może zostańmy przy rzęsach. Tusz do rzęs. Iconic używam go już drugi miesiąc, tak mi się wydaje, niecały. Otworzyłam go i używam i jest naprawdę bardzo fajny. Mam bardzo fajną szczoteczkę, on mi się już kończy i ja mam trochę tych tuszu. Szczoteczkę ma taką cieniutką, więc docieram do tych najmniejszych rzęsek bardzo dokładnie. Teraz stworzyłam taką małą próbkę, dostałam w Douglasie. Próbkę właśnie z tuszem do rzęs. Otworzyłam ją, ale chcę najpierw wykończyć ten, tamten będę po prostu raz na jakiś czas sobie malować, a ten jest naprawdę fajny, bo dotrę do tych najmniejszych rzęs, najkrótszych rzęs. Ja mam dość krótkie, więc fajnie docieram do tych tam najbliżej oka, dzięki czemu wydaje się ich, że mam więcej. I trochę je po prostu wydłużam. Dalej w kolorówce, skoro jesteśmy przy włosach, to zostajemy przy włosach, tylko przejdźmy troszeczkę wyżej do brwi. E, sfatygowany, ale już końcówka dosłownie. E, może wystarczy mi na tydzień, może nawet nie, ponieważ już tu widzę, że na tej szczoteczce jest bardzo mało. I jest to żel do brwi z Clares mm, True Gel Clear Brown Gel. Tak on wygląda. Na początku się nie mogłam do niego przekonać, bo on się tak strasznie wyświecał i używałam mydełka, ale od mydełka ja zrobiłam tak i wszystkie brwi, no teraz to mam cały dzień brwi, tak? Zrobiłam tak i wszystkie brwi właśnie się robiły w ten sposób, nie trzymały, a tutaj jak zrobię, przejadę sobie tak nim rano, to jest dosłownie, trzyma się jak ta lala. Zresztą jak już y, później zrobię sobie nawet tak, to łatwiej jest je ułożyć i one trzymają ten swój mm, poziom, tak jakby. Ehm, także co? Ten żel jest naprawdę mega, chociaż mam jakiś nowy do przetestowania, więc będę testować, jak tylko ten się skończy. No i mydełko, które muszę mm, też wykończyć, które <laughs> przez jakiś czas było moim ulubieńcem, ale na razie to jest moim ulubieńcem. Może do mydełka wrócę właśnie zimą, jak się nie będzie tak mi twarz pociła. To z Deliach lip liner i to jest coś, czego ja szukałam bardzo długo. To jest konturówka do ust, ale ona jest w takim kolorze jak moje usta. Więc ja nią obrysowuję sobie usta, tak jakby je powiększam, bo obrysowuję je troszeczkę poza kącik wychodzę tych ust. I delikatnie dopełniam te usta, jak gdzieś widzę ubytki, coś tam, przebarwienia czy cokolwiek, delikatnie wchodzę, daję na to błyszczyk i mam piękne usta, powiększone troszeczkę, wyglądają na większe, a wyglądają bardzo naturalnie, jakbym miała swoje, po prostu pomalowane błyszczykiem. I jest bardzo trwała, tak jakby wodoodporna. Ja jej szukałam wszędzie, nie można jej kupić, um, ponieważ głównie można było ją kupić na e, Look Fantastic. Nie ma tam tego koloru, może teraz jest, nie wiem, ja szukałam jakieś dwa miesiące temu, nie było, e, ale znalazłam, słuchajcie, gdzie? Na Vinted. Także <laughs> tak, znalazłam na Vinted i mam jeszcze jedno albo dwa opakowania tego, chyba jedno całe, no i to tego mam e, praktycznie całe, bo jest tego naprawdę bardzo dużo. Nie połam tego, kobieto, bo to jest twoje ulubione. Naprawdę. Nie wiem, jak mi się tamta skończy, nie mogę nigdzie jej znaleźć. Jak wiecie, gdzie mogę to znaleźć, to mi piszcie. Tu jest fajne, bo tu jest taka skrobaczka do tego. To nie jest temperówka, to tylko wytemperuję Wam to. Także niby fajnie, ale z drugiej strony mogłaby tu być zwykła temperówka, bo na przykład takie kredki, no to już Wam się nie stemperuje. Także cóż, życie. Trochę mi przygasło, Ym, czekajcie. Kończy mi się bateria, więc na szybko y, przechodzimy dalej i przechodzimy do pielęgnacji twarzy. Y, I do pielęgnacji twarzy używałam, to jest, już tu nic nie ma. Y, nie ma nic totalnie. To, to wyprysło dosłownie. Skończyłam drugie pudełko, albo trzecie. Trzecie. Trzecie pudełko. Uwielbiam teraz. Nie ma tego w Niemczech. Znaczy, może jest, ale nie mogę znaleźć konkretnie tej em, butelki, tego mm, krem na noc z ceramidami. Były jakieś inne z Bielendy, ale nie ma tego, więc ubolewam nad tym bardzo. Będę w Polsce, to muszę kupić, a teraz aktualnie mam inne, więc testuję sobie te inne. E, no ale ten to jest must have mojej pielęgnacji. I z Hagi, niestety nie ta, ale tamtą buteleczkę wyrzuciłam już, więc pokażę Wam to tak wizualnie, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. I to z literką B i tamto jest, e, wydaje mi się, że łagodzące. Wiem, że na pewno było literka B. E, to jest akurat e, esencja e, i ta jest akurat blask. Wzięłam, chciałam przetestować. E, tamtą polecam, tej jeszcze nie wiem, no widzicie, jeszcze nie zużyłam jej jakoś nie wiadomo długo, dużo, e, a tamtą polecam w stu procentach. Tą nie do końca wiem, czy polecam, ale też no tamtą polecam po prostu. E, B i wydaje mi się, że to był, było nawilżenie właśnie, e, coś w tym stylu. Bardzo fajnie nawilżała, więc to musiało być nawilżenie. Dalej, mm, latem, całe lato używałam albo, to jest drugie opakowanie, niestety mała buteleczka, e, używałam wody termalnej lub wody różanej. Na zmiennie, co akurat miałam w pobliżu, to było, to jest troszeczkę większa butelka, bo to ma sto mililitrów. Tego jest pięćdziesiąt, więc to raczej nosiłam gdzieś przy sobie, tam w torebce czy coś. Psikałam i miałam fajne orzeźwienie. To raczej w domu gdzieś psikałam e, troszeczkę jako tonik, chociaż to nie jest tonik, to jest woda różana i raczej tego nie używamy jako tonik, ale ja nie lubię toników, a to mi tonowało trochę twarz, znaczy niwelowało to ściągnięcie, więc się sprawdzało w roli tonika. E, zanim odkryłam właśnie to, później odkryłam to, e, no to troszeczkę woda poszła, e, ta różana w niepamięć, ale dalej mega ją polecam. No a woda termalna całe wakacje chodziła ze mną i psiu, Także sztos. Mm, bardzo polecam, szczególnie na lato. Może teraz niekoniecznie, ups, ale na lato bardzo. No i dalej pielęgnacja i tutaj przejdziemy, ym, pokażę Wam to. Są to płatki z Isany i koniecznie te niebieskie hydrożelowe. Ym, intensywny efekt nawilżenia z kwasem hialuronowym i aloesem. Wydaje mi się, że kiedyś już o nich mówiłam. Są mega fajne. Bardzo polecam. Tak wyglądają te niebieskie. Żółte są takie a, różowe są troszeczkę lepsze od tych żółtych, ale dalej tak. Te niebieskie mega nawilżają. Jeżeli potrzebujecie nawilżenia oczu, okolic oczu, <laughs> to te polecam bardzo. Ja sobie używam właśnie, jeżeli mam na drugą zmianę, to codziennie rano, a jeżeli mam na pierwszą zmianę, no to używam czegoś innego, co Wam pokażę może w następnym razem. Ale tak, przejdźmy do kolejnej rzeczy. Jest to maseczka z Rossmanna. Niestety wzięłam to, urwałam górę, więc nie powiem Wam, jak to te, się nazywa, ale jest to do odwodnionej skóry. Czyli no daje nam nawilżenie i to takie dość mocne. Więcej może opowiem kiedy indziej, bo na pewno Wam jeszcze ją pokażę, bo jest mega. Mam też inne i jedna też jest dość taka moja ulubiona, jednak tej używałam całe wakacje, więc pokazuję tą. No i ostatnie dwie rzeczy do włosów i zaczniemy może od tego. A mianowicie jest to Montibello. Tak, to jest Montibello i jest to olejek mm, z <clears throat> arganowy i amber oil. Tak to wygląda. Ja mam małą buteleczkę i tu jest trzydzieści mililitrów. Bardzo wydajna, więc na długo starcza i polecam, jeżeli kupujecie i macie możliwość tej małej, to najpierw sobie kupić tą właśnie trzydzieści, trzydzieści mililitrów i przetestować. I drugie, termoochrona latem totalnie potrzebna, e, ponieważ to też chroni przed e, U V, <laughs> czyli przed słońcem.